Hej, hej kochani, jeszcze w trakcie drogi się do was nie witałam, ale witajcie w kolejnym vlogu. Rano byliśmy w jednym ciekawym, interesującym miejscu, nie, nie zdradzam wam nic więcej. Teraz lecę do studia, bo jutro jest konwent i muszę przygotować, nadrukować wszystkie moje wzorki i przygotować planszę na walk-ina, żebym mogła godnie reprezentować, więc po to właśnie zmierzam teraz do studia, ale przy okazji chyba sobie wstąpię po coś. Jestem strasznie głodna, jakąś bułę czy coś takiego. Wziąłem śniadanie, ale jakoś nie wzięło, wziął głód. Hmm, dziwna sprawa. Wzięłam sobie coś takiego, to ma być wege pizzerinka, znaczy do pizzerinki to, to chyba ma daleko, ale tu jest e, chyba pesto, pomidory i ten serek. Zaraz to zjem, bo naprawdę jestem tak głodna. Moje wzorki, naklejki. Naszło mnie na sushi, dlatego zamówiłam sushi na Wolcie, słuchajcie. Pamiętajcie, z moim kodem WEGAOLA macie cztery razy po dziesięć złotych w aplikacji, ale tak, zajadam się na sushi i to po prostu, o, ale to będzie pychota, jak to pięknie wygląda.
Ej, w ogóle jak to jest do vloga, to mam propozycję.
No.
Co powiesz na wyzwanie ode mnie? Czekaj, możesz mnie nagrać w ogóle, co?
Jakie?
Jakby luźno.
Czekaj, bo mam e, gorszą kamerę. Ten żółty naprawdę dobry, taki świeży. Mhm, nie wiem, z czym to jest, ale naprawdę jest taki świeżutki, uwielbiam. Ten też pyszny, ale z sosem sojowym będzie i z imbirem jeszcze lepszy. Dziękuję. Recenzja super, jeszcze zaraz sprawdzę. Siemaneczko, słuchajcie, jest kolejny dzień i dzisiaj jest pierwszy dzień konwentu. pierwszego lipca, słuchajcie, dziś jest pierwszego lipca. Mam jakąś giga, mega fazę na chodzenie, cała różowa, więc dzisiaj na konwent też pójdę cała różowa. Spokojnie zdążę przypre- przyprewać, przemyć te rzeczy, w sensie zakładam różową spódniczkę, a wszystkie bluzeczki mam nowe, więc nie bierzcie mnie za... Nowe, wyprane świeżo. Nie bierzcie mnie za, e, za brudasa, no nie? Słuchajcie, ja teraz się zbieram, jest godzina około szósta i, i, i wiecie jak, jak to jest. Muszę się pomalować teraz jeszcze i będę lecieć na autobus, bo musimy pomóc rozkładać stanowisko. Przez to musimy być na ósmą trzydzieści, więc będziemy, będziemy, będziemy. Jeżeli chodzi o plan konwentu, to dzisiaj ja nie dzieram. Dzisiaj ja mm, pokazuję swoje wzorki, jakby mm, będę gadać z wszystkimi i, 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 i pomagać na e, White Ratowi. A jeśli chodzi o jutro, to będę miał walk-ina. Więc zapraszam, zapraszam wszystkich. Dobra, słuchajcie, kochani, ja nie mam czasu, więc lecę się ogarniać. Makijaż i te sprawy. No, nie chce mi się strasznie omalować, ale nie no, dzisiaj się przyda. Dzisiaj przyda się.
Kolejny dzień, kolejny raz różowy outfit. Jak mówiłam, myję i piorę te rzeczy, więc się nie przejmujcie, nie przejmujcie. Takie oto kolczyki jeszcze od Mai, które założyłam. Fajnie. I mam tą opaseczkę, podobnie jak wczoraj, ale bardzo, bardzo, bardzo dobrze się czuję w tym outficie. Przez chwilę zastanawiałam się, czy nie będzie mi za zimno, bo w sumie mam spódniczkę i nie mam żadnych spodni, a jest osiemnaście stopni, ale słuchajcie, nie, jest mi okej i wiem, że będzie jeszcze cieplej, więc git. Cieszę się. Cieszę się, że nie zmarznę. Ja właśnie sobie siedzę i czekam na przystanku na autobus, ale chciałabym wam pokazać to. Jest to, słuchajcie, moja taka książeczka, która będzie służyć za dziennik, w którym będą mogli sobie wszyscy wybierać wzorki na walk-ina. Jak widzicie, tych wzorków jest trochę. O, true, takich jest, więc mam nadzieję, że, że będą się innym podobać. Tutaj trochę Harry'ego Pottera, tutaj jakieś o takie, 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 dużo tego jest naprawdę, więc mam nadzieję, że, że ktoś do mnie na dziarkę jutro wpadnie, albo dzisiaj się umówi i jutro wpadnie. Mam nadzieję. Tak, wypatrujcie takiego szczura i takiej różowej mnie, jak jesteście. Lubię was poznawać, lubię jak podchodzicie do mnie, to zawsze sobie słówko dwa zamienimy. Zawsze jest bardzo, bardzo milutko. Tup, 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 stadion Legii. Tak, to tu będzie się dziać konwent. Jak wiecie, jestem z Poznania, więc w sumie tak trochę na Legię, to tak średnio, ale nie jestem piłkarzem ani kibolem jakimś zaciętym, więc tylko jak się tam dostać? Nie mam pojęcia, jak się tam dostać, boję się, że tam się nie dostanę. Jesteśmy już na konwencie i właśnie rozkładamy stanowisko. Odtąd dotąd. Patrzcie, jakie mamy fajne koło fortuny. Tu będzie można losować wzorek sobie u Czarka. Jesteśmy w trakcie rozkładania naszego studia. Tutaj Aria ma swoje, patrzcie, jakie to jest piękne, jaki nadruk, jaki print taki złoty. Takich printów to jeszcze nie widziałam. Autorka, proszę bardzo, przezdolna bestia. To kurwa, to, to jest miazga. I to też, ale no, niesamowite. Niesamowite. Tutaj ma pani wzorki, tutaj są moje. A tu rozkładamy dalej. Jesteśmy na stadionie Legii, na trybunach. Patrzcie, jak tu jest pięknie. Jak się prezentuje nasze całe gotowe stanowisko. Tam jest moja książeczka do wzorków, tam są moje prace, tam są też naklejki, a tu są prace też pięknych innych ludzi. Cudownie wygląda. Piękne stanowisko od razu przy wejściu. Patrzcie, na froncie jesteśmy reprezentatywnie. Cudownie. Patrzcie, jakie piękne kwiaty i szaliki. Cudowne. Oj, przypinki jakie ładne. Gdzie kupiłam sobie takie dwa kolczyki, no wyglądają one przepięknie. Tutaj jest septum i zaraz go właśnie chcę założyć. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. Wzięłam sobie teraz tego septuma, ale wow, on wygląda na taki oficjalny i będę go nosić na takie fajne właśnie duże wyjścia. Tutaj kupiłam, tu, właśnie za moimi plecami. Fajnie wygląda. O, ja chcę takiego rogala.
Mm. Co to za piękność przyszła! Cudowny jestem!
Tak, a gdzie?
Zrobiłam właśnie napis Walking by Tatoo, żeby wszyscy widzieli i teraz muszę to wsadzić do tego. Do tego i postawić koło moich projektów, żeby wszyscy widzieli, bo wstawiłam taką małą karteczkę, ale to się nie dziwię, że e, nie widać. Nie widać, więc tutaj trzeba od razu ops, to wymienimy z tym i zapobiegamy takim sytuacjom. Okej, ja właśnie sobie siedzę na stanowisku, przed chwilą zrobiłam dwie dziarki, z czego tak, przyznaję się, zapomniałam zrobić zdjęcia i jest mi trochę wstyd, że nie zrobiłam zdjęcia, ale zrobiłam taką, ten, tiarę przydziału, więc y, tu wam wkleję gdzieś wzorek, który był, jestem z niego bardzo zadowolona. Tyle, że zrobiliśmy w kolorze czarnym. Zrobiliśmy w kolorze czarnym, dodatkowo zrobiliśmy jeszcze serducho y, i bardzo się cieszę. Możliwe, że będę jeszcze dzisiaj robić coś jeszcze. Jestem bardzo zadowolona z tego kolczyka, bardzo mi się podoba. Dajcie znać, co o nim myślicie. Był jeszcze taki, co na przemian miał ciemny różowy, yy, srebrny, ciemny różowy, srebrny. W sumie zaraz wam pokażę, bo w sumie mam, yy, nie mam daleko, to chodzę. O, tu jest ten różowy, który mi się podobał też, ale stwierdziłam, że ten delikatniejszy może będzie pasował do większości osób rzeczy. Pomimo tego, że jestem bardzo zmęczona, to jestem też bardzo zadowolona. Hej, hej kochani, witajcie w drugim dniu konwentu. Tak, dziś jest niedziela, dziś stwierdziłam, że robię wam łączony ten film, więc nie będzie jeden dzień filmu, taki, no, dostaniecie po prostu jeden dłuższy film. Jeżeli chodzi o mój makijaż, to widzicie, dzisiaj jestem w ogóle cała na niebiesko, w makijażu nie robiłam, ale e, tak, jak, tak jak wczoraj byłam cała na różowo, to dzisiaj stwierdziłam, będę cała na niebiesko. Zrobiłam sobie takie dwa koczki, takie słodkie, mam tutaj taką bluzkę, topik, jeszcze spódniczkę ubiorę. I, I będzie super. Podoba mi się w miarę jak wyglądam i jestem bardzo ucieszona. <laughs> Bardzo się cieszę, że idę na ten konwent, bo wczoraj mi się tak podobało, że już nie mogę się doczekać. Zmęczona byłam jak nie wiem. Powiem wam, że no takie imprezy mnie wykańczają i ja jestem akurat z nich najgorsza, że normalnie kilka godzin tam i ja jestem... No, ale słuchajcie, dzisiaj powtórka z rozrywki. Mam nadzieję, że, że przyjdą dzisiaj niektórzy z was, albo, albo inni klienci, którzy mnie nie znają, tylko są na przykład z White Rata. Bardzo, bardzo się cieszę. Konwent jest super. Pokażę wam może dzisiaj coś więcej, może mniej. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, bo też e, będę dzisiaj siedzieć i dzisiaj mam stanowisko, żeby dziarać, bo dzisiaj robię tego walk-ina i, i najpewniej mm, trochę sobie posiedzimy. Wczoraj zrobiłam trzy dziarki, zobaczymy, czy dzisiaj zrobimy więcej, czy może mniej. Lecimy, Piotrek leci ze mną do sklepu, ale słuchajcie, taki jest mój outfit. Tu spódniczka, to, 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 dzisiaj na niebiesko, tak jak dotrzymałam słowa, tak dotrzymałam słowa. Co, kochanie, powiesz na temat?
Tak, dzień dobry. Dzień dobry. Lecimy na konwencik. Dotarłam już na stanowisko White Red Tatoo i czekamy na pierwszych klientów. Cześć, piękno. Tak, Tomek się rozkłada. Póki co mało, mało osób. Zobaczymy, kiedy przyjdą więcej. Co się ze mnie śmiejesz, Tomek? Uśmiecham się, głośno się uśmiecham.
Konwent się o dwunastej zaczyna, moja droga, jest dziesiąta.
O dwunastej się zaczyna? A, wszystko jasne. Słuchajcie, przed chwilą był jakiś dziwny alarm ewakuacyjny. Przestraszyłam się, ale nic się chyba nie dzieje ostatecznie. Był jakiś alarm i tak bardzo przez jakiś czas bił i głośno, po czym wyświetlił i włączył się komunikat, w którym tam mówili: uwaga, wykryto niebezpieczeństwo. No to trochę się zlękła mnie, ale ostatecznie wszyscy chyba są i chyba nic się nie dzieje, ale stresik jest. Mogę ci patrzeć na ręce?
Tak.
Dobrze, odbijamy.
Ja też się boję, że to koń nie odbije równo.
Ładnie ręką odbite konia. Nice. Powiedzcie mi, gdzie takie o, kolczyki mogły wyglądać dobrze, bo ja sobie nie mogę tego wyobrazić, jakby to mogło gdzieś w jakim przekuciu fajnie wyglądać.
Tak, tak.
Konie.
Możesz zobaczyć w lusterku.
Konie. Kapelusza. Dzisiaj póki co plany na cztery dziarki, dwie Harry Potter, jedna Hello Kitty, jeden mój taki w stu procentach autorski, zobaczymy. Jestem ciekawa, fajnie. Może ktoś jeszcze się uda. Póki co zaczynamy od tej, później te, a na końcu tu. Na obiad chłodnik, pierożki z kapustą i grzybami, z twarogiem i z serem i fetą, do tego leczo i woda.
Praca Disco Kostki z White Rat, White Rat Tattoo.
Dobra, słuchajcie, zrobiłam już dzisiaj cztery dziary, czekam na ostatnią klientkę, ale już mnie zmęczenie uderza, zaraz jest osiemnasta. Jesteśmy dzisiaj tu od dziesiątej, ale jest strasznie głośno i wiecie, duszno. Mm. Nie no, ale fajnie, cieszę się. Bardzo udany konwent, bardzo, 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 bardzo.
I zawijamy nasz interes. Jak widzicie, stało się już tutaj bardzo puściutko, tak smutno. Tutaj został nasz stół, nasi sąsiedzi jeszcze są, ale wszyscy się już powoli składają. Konwent się skończył, o wow, jest około, nie wiem, dziewiętnasta? Jakoś tak, ja zmierzam teraz na autobus, ale jestem tak zachwycona konwentem, że po prostu aaa, super. Z zajebistą ekipą zrobiliśmy zarąbistą, zarąbistą robotę.